Witajcie! Dziś chciałabym powiedzieć na własnym przykładzie. Ten film będzie wyjątkowy, ponieważ nie będzie o tym, co robimy, czego nie robimy, tylko będzie o mnie. Ponieważ mam prawie ukończoną akademię. Byłoby mi miło, gdybyście mogli zobaczyć. Większość osób mówi, że była, będzie brzydka, a tak naprawdę dopiero się rozkręca. Ja wstydzę się tego pokazać, ale no zaczęłam jak najbrzydziej mogłam. Piękna nie byłam, ale musiałam się rozkręcić. To się czasem można powiedzieć, że zmieniało i było lepiej, natomiast była długa przerwa. W pewnym momencie była przerwa. I nadszedł czas, kiedy byłam superstar. Tym superstar chcę was tak jakby powiedzieć, że bardzo mi pomogło. Ale przejdźmy i ja wam powiem, kiedy będzie superstar. Bo większość osób mówi, że jak zaczęła, to jest brzydka. Tu się zaczęło superstar. W tym momencie zaczęłam robić więcej misji. Wyglądałam tak, kiedy rozkręciłam się, to znaczy to mi nie wyszło, ale potem to usunęłam i wyglądałam chyba w miarę normalnie. Tutaj moja koleżankę trzeba było zrobić. Tutaj był portfolio stylistyczne, jakąś gwiazdę. Tutaj była moja też, tu byłam ja z moimi koleżankami z gwiazdami, a tu była moja koleżanka Dzika Kamila. Potem byłam ja, no w miarę się zmieniałam. No wychodziło mi to różnie, starałam się oddać psy. To był mój brat i to był mój brat. Natomiast potem zmienił postać i ma w ogóle inną. To też byli oni, tylko ja ich przerobiłam. W ogóle to mi oni nie wyszli, więc... Potem ja, okładka piękna, część pierwsza, after party, część druga. No, piękna nie byłam, aczkolwiek starałam się. Potem energetyczny lunch. Ja. Moja koleżanka Dzika Kamila, zło, dobro. I to dzisiaj ja, zdobyta inspiracja. Dzisiejsza ja właściwie zaczęłam, od tej misji zaczęłam. Na podobieństwo gwiazdy ja. To było przed chwilą. To było przed chwilą.
No i to było przed chwilą. To było przed chwilą. Została mi ostatnia misja, którą no muszę zrobić. I powiem, że muszę się wam przyznać, że sama idealna nie byłam i nie będę. Aczkolwiek ostatnia misja jest naprawdę trudna. Kup przynajmniej 6 artykułów w Star Plazie, kup przynajmniej 4 artykuły w Star Bazarze, ubierz na siebie wszystkie artykuły. No jeśli zarobię, to może mi się uda. No wstydzę się tego mojego początku, ale przecież nie powinno być właściwie źle. Pamiętajcie, taka krótka życiowa zasada. Zawsze na początku jesteście inni. Powiem wam na przykładzie mojej koleżanki, która dziś zaczęła rysować konia. Powiedziała mi coś takiego, że jej pierwsza kreska nie jest jeszcze arcydziełem. Trzeba dopiero dorysowywać pewne elementy. Tak jest również na Stardoll, że pierwszy look się nie liczy. Liczy się to, co jest teraz, czyli to, jak wyglądacie obecnie. Ulepszacie różne rzeczy, budujecie, apartamenty robicie ładne. Serio? Trzeba się dopiero rozkręcić. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku.